Czas na ukoronowanie turnieju, czyli finałowe starcie. Co to będzie za mecz? Zostańcie przy ekranach, tego nie można przegapić. Witamy Państwa! To jest dzień, na który czekają wszyscy kibice piłkarscy. Przed nami wielki finał rozgrywek pucharowych. To spotkanie skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Napięcie na stadionie jest wprost wyczuwalne. Zapowiada się świetny mecz. Jacek, trybuny rozgrzane do czerwoności. Myślę, że czeka nas tu naprawdę wspaniały mecz.
Na pewno znasz, Tomku, przewidywania ekspertów co do faworyta dzisiejszego pojedynku, jednak nie przewidują one znaczenia towarzyszącego tu czynnika stresu. Presja na faworytach może im pętać nogi i doprowadzić do zupełnie innego finiszu niż ten, który uchodzi za bardziej prawdopodobny. Dlatego nie dzieliłbym skóry na niedźwiedziu, po prostu skupmy się na wydarzeniach boiskowych. O tym bowiem, kto zgarnie puchar, ostatecznie zdecyduje boisko, a nie prognozy i wróżenie z fusów.
Oglądamy teraz wyjściowy skład pierwszej z drużyn. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie 1-3-4-3 nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze.
Teraz widzimy skład drugiej z dzisiejszych drużyn. A więc zagrają 1-4-3-3 z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
To musi być gol! Co za interwencja!
Wrzuca piłkę przed bramkę. Brawo! To się nazywa ostatnia linia obrony. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Tak, ten pressing się opłacił. Będzie bardzo groźnie. Udana interwencja bramkarza. Tym razem szybkie rozegranie. Musi trafić! Gol! Otworzył wynik spotkania! Ważne trafienie!
Tak, w finale pierwsza bramka często o wszystkim decyduje. Rywale będą musieli się odsłonić i mogą nadziać się na kontry. Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
Prowadzą zatem 1-0. Teraz jest niepilnowany! Zatrzymał to! Co za przytomność! Prosto do nogi, ale nie tam, gdzie trzeba. Ładnie teraz w ofensywie, mają kilka możliwości rozegrania. Uwaga, okazja na remis! Co za wejście! Ma rywala na karku. On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. To musi być bramka! Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Szybko wykonany stały fragment. Już grają. Przejmują teraz piłkę. Dobrze się ustawili. Mogą zaatakować. I przejmuje teraz piłkę. Sędzia pozwala grać dalej. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. No i teraz dokładnie na dalszy słupek. I bramkarz górą.
Piłka znowu po ich stronie. Da im teraz remis! Bramkarz został gdzieś w tyle, więc strzelił pewnie do pustej bramki.
No i ponownie akcja bramkowa. Obrona wywiedziona w pole, zawiodło krycie i skończyło się na tym, że piłka zatrzepotała w siatce.
Sędzia kończy właśnie pierwszą połowę meczu. Pora na przerwę. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Gra puszczona, zastosowana korzyść w tej sytuacji. Tak, teraz zbyt łatwa utrata posiadania. Rozsądnie budują akcję, próbują sforsować obronę. Dobra decyzja. Indywidualna akcja może tu coś zmienić. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Uwolnił się spod krycia, okazja! I tak, proszę Państwa, obejmują teraz prowadzenie.
Co się dzieje na trybunach? Popatrz tylko, Tomku, fani coraz mocniej wierzą w końcowy sukces. Cały stadion wstrzymał oddech, ale bramkarz nie miał najmniejszych szans z tej odległości. Trafia do siatki z łatwością, jak na treningu.
Aktualny wynik to 2-1. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki.
Czy trafi do siatki? Zostało 20 minut do końca tego meczu. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Centruje w pole karne, ma do kogo? Tak, proszę Państwa, piłka w siatce! Zwiększają prowadzenie, a kibice gotują się już do mistrzowskiej fety.
Widzimy w powtórce, że świetna była to wrzutka. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
A więc mamy 3-1. Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają? Ależ teraz okazja! Jest! Jest! Nie poddają się! Mają kontakt! Jeszcze powalczą!
Realizator pokazuje nam powtórkę tego gola. Banalna okazja, ale trzeba mieć odrobinę instynktu strzeleckiego, żeby w ogóle znaleźć się w takiej sytuacji.
A więc mamy 3-2. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Tak, jeśli naprawdę chcą pokonać tego bramkarza, to na pewno nie takimi strzałami. Bez większego problemu broni. Za chwilę zobaczymy nowe siły na murawie. Ciekawe, za kogo wejdzie. Daleka piłka z rogu. Piłka poza boiskiem. Gra wznawiana od bramki.
Udało mu się ograć obronę. No, ten faul może się skończyć żółtą kartką, bo przerwał tutaj groźny atak. Nie, tak grać nie można. Sędzia pokazuje żółtą kartkę i udziela ostrzeżenia.
Oby skutecznego.
Ładne dorzucenie piłki na dalszy słupek. Nie warto tu ryzykować. Wybija piłkę. Mogą teraz szybko znaleźć się pod przeciwną bramką. Uwaga, groźnie! Tak jest! To już koniec! Ależ teraz wybuch radości! Co tutaj się dzieje? Co tu będzie się działo? Niesamowite ukoronowanie tylu miesięcy wysiłku.
Skaczą, radują się, ściskają. Co roku marzą o tym wszystkie ekipy w kraju. Co roku całe rozgrywki znajdują kulminację w wielkim finale i co roku mamy podobny wybuch radości. To się nigdy nie znudzi.
Bo i jak ma się nudzić, kiedy możesz się w taki sposób zapisać w historii krajowej piłki? Cały mecz za nimi, a oni skaczą tak, jakby dopiero wyszli na murawę. No to już za chwilę się doczekają. Taka była stawka. Oto toczyła się gra. Dzisiaj triumfują i sięgają po trofeum. To jest najważniejsza chwila dla każdego, kto gra w piłkę.
To prawda. A zatem popatrzmy i pocieszmy się razem z nimi. Puchar idzie w górę. Gratulacje!
Teraz wreszcie mogą się odprężyć. Mogą nie myśleć o kolejnych meczach, wyzwaniach. Mogą podziwiać fajerwerki na swoją cześć i smakować tę chwilę.
Tę fetę na pewno zapamiętają na długo.
Mają puchar, nikt im go nie odbierze. Przyszła pora, by podzielić się radością z fanami, którzy wiernie kibicowali im przez całą drogę do ostatecznego zwycięstwa.
To jest chwila wspaniałej integracji. To jest feta pod tytułem Puchar jest nasz. Każdy miał w tym udział i każdy teraz ma prawo się z niego cieszyć. To ważne, by boiskowe gwiazdy pamiętały o swoich kibicach. A taki puchar mówi, że było warto. Było warto ścierać gardło, zarywać noce, jeździć na wyjazdy. Oto nagroda.
No to zaczęło się.